Transformacja Gregora była potworna, ale nie w sposób, którego ktokolwiek się spodziewał. Jego ciało, zamiast rosnąć w masę, zaczęło się kurczyć. Ogromne, nabrzmiałe mięśnie zapadły się, jakby pożerane od środka. Skóra, napięta i czerwona od furii, blakła, przybierając niezdrowy, ziemisty odcień. Ryk bólu i nienawiści ucichł, zastąpiony przez cichy, świszczący oddech. Gdy proces dobiegł końca, na dziedzińcu nie leżał już potwór. Stała tam postać, chuda, przygarbiona, odziana w poszarpane resztki zbroi i skórzanego kaftana. Był to wciąż Gregor, ale jakby odwrócony na lewą stronę. Maska nienawiści na jego twarzy ustąpiła miejsca masce chłodnej, analitycznej obojętności. Jego furia nie zgasła, została skrystalizowana w coś zimnego i ostrego jak lód. Podniósł się z ziemi z gracją, która nie pasowała do jego wcześniejszej, brutalnej siły. Otrząsnął kurz z ubrania, poprawił resztki kołnierza i rozejrzał się po dziedzińcu. Jego oczy, niegdyś płonące, były teraz spokojne i przenikliwe. Badał scenę, przerażonych żołnierzy, Elarę z mieczem w gotowości, Lenę i Borysa ukrytych na dachu. Analizował, przetwarzał. Był teraz ucywilizowanym uczonym. Gregor? Spytała Elara, a w jej głosie, po raz pierwszy od kiedy ją spotkali, słychać było niepewność. Mężczyzna spojrzał na nią, a na jego ustach pojawił się ledwo zauważalny, pozbawiony ciepła uśmiech. To imię należy do postaci z przeszłości, powiedział głosem, który był teraz cichy i precyzyjny i całkowicie pozbawiony emocji. Do istoty kierującej się prymitywnymi impulsami. Ja przeszedłem na wyższy poziom. Podszedł do miejsca, gdzie upuścił swój dwuręczny miecz. Nie podniósł go. Szturchnął go czubkiem buta, jakby to był martwy szczur. Siła, pomyślał, narzędzie niedokładne, niewydajne. Odrzucił je. Potem spojrzał na Elarę, na jej idealną postawę i gotowość do walki. Prawo, pomyślał. Zbiór arbitralnych zasad, ignorujący zmienne. Odrzucił je. Jego wzrok powędrował w stronę dachu, gdzie czuł słabą, migoczącą aurę magii. Iluzja, pomyślał. Kłamstwo, które ma naśladować prawdę. Nieefektywne. Odrzucił ją. Spojrzał w końcu w stronę kaplicy, z okna której wciąż obserwował go przerażony ojciec Teodor. I wtedy uczony zrozumiał. Manipulacja, pomyślał. Przyczyna pierwotna, źródło zakłóceń w systemie. Znalazł swój cel. Twoje badania są zakończone, zwrócił się do Elary. Jesteś tylko reakcją na objawy, nie na chorobę. Nie jesteś już istotna. Odwrócił się od niej i ruszył w stronę wyjścia z koszar. Nie uciekał, po prostu odchodził, jakby cała ta sytuacja przestała go interesować. Stój! Krzyknęła Elara. Jesteś aresztowany! Uczony zatrzymał się i spojrzał na nią przez ramię.
Ja? Spytał z autentycznym, chłodnym zdziwieniem w głosie. Ależ skąd? Dzięki moim badaniom jestem już ponad tym. Z tymi słowami wyszedł na ulicę pogrążonego w chaosie Przybramia i zniknął w tłumie, zostawiając za sobą kompletnie zdezorientowaną Elarę i jej ludzi. Ojciec Teodor, który widział to wszystko, cofnął się od okna, a jego twarz była blada jak ściana. Zrozumiał, co się stało. Jego broń, jego bezmyślna marionetka właśnie zyskała świadomość, inteligencję i obrała go sobie za jedyny cel. Nie mógł jej kontrolować, nie mógł jej zniszczyć. Stworzył potwora, którego przechytrzył. Lena i Borys, obserwując całą scenę z dachu, wymienili spojrzenia. Co teraz? Szepnęła Lena. Teraz, odparł Borys, teraz jest idealny moment, żeby zniknąć. Wykorzystali chaos. Gdy cała uwaga miasta skupiła się na polowaniu na nowego, inteligentnego potwora i na próbach opanowania zamieszek, oni po prostu się wymknęli. Nikt ich nie zauważył, nikt ich nie szukał. Wrócili do swojego lasu, zostawiając za sobą miasto, które sami pomogli zepchnąć w otchłań. Nie wygrali, nie pokonali Teodora, ale zniszczyli jego monopol na zbawienie, obracając przeciwko niemu jego własne narzędzia. Wrócili do domu, zmęczeni, poobijani, ale wolni. Przynajmniej na jakiś czas.